Witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło być tutaj z Państwem dzisiaj. Jestem zaszczycony obecnością w takim gronie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Chciałbym w moim wystąpieniu rozwinąć temat globalnego spojrzenia na funkcjonowanie ludzkiego ciała w odniesieniu do ciągłości systemu powięziowego w oparciu o metodę manipulacji powięzi. Chciałbym tutaj wskazać, w jaki sposób ta metoda analizuje pojawianie się bólu stawowego, o którym tutaj tak dużo mówimy, a jak zobaczycie Państwo, te przyczyny bólu, o których tutaj będę mówił, są dosyć daleko oddalone właśnie od tegoż stawu. Tak jak już było dzisiaj wspomniane, pierwszy kongres dotyczący systemu powięziowego odbył się w 2007 roku na Uniwersytecie Harvarda w Bostonie i tutaj na tym kongresie przytoczono czy ustanowiono definicję tegoż systemu i mówi ona o tym, że powięź jest miękkotkankową składową systemu tkanki łącznej znajdującą się w całym ciele człowieka. Buduje ona przenikającą całe ciało ciągłą trójwymiarową matrycę struktury. Powięź otacza, przenika wszystkie narządy, mięśnie, kości i włókna nerwowe, tworząc jednorodne otoczenie pozwalające na funkcjonowanie poszczególnych układów ciała. Czyli widzimy tutaj z tej definicji, że system powięziowy jest nieoderwalnie związany z funkcjonowaniem wszystkich, absolutnie wszystkich elementów, narządów i tkanek, jakie budują nasze ciało. I w naszej metodzie wyróżniamy podstawową jednostkę ruchową, jaką mamy w organizmie. Jest to jednostka mięśniowo-powięziowa. Ona się składa z kilku elementów. Pierwszym z nich jest element mięśniowy, związany z pracą jednostek motorycznych zlokalizowanych w mięśniach jedno- i dwustawowych. I te jednostki motoryczne będą poruszać segmentem ciała w jednym określonym kierunku. Do tej jednostki mięśniowo-powięziowej będziemy również zaliczać poruszany staw, czyli tutaj w tym przypadku będziemy mieć nasz staw kolanowy. Będą to elementy nerwowe oraz elementy naczyniowe, które oczywiście zaopatrują cały ten obszar. No i będzie oczywiście powięź, która te wszystkie elementy będzie ze sobą spajać i integrować. I w odniesieniu już do samego stawu kolanowego będziemy tutaj mówić o jednostce mięśniowo-powięziowej ruchu przedniego kolana, czyli po prostu wyprostu. I tutaj będą działać jednostawowo mięśnie obszerny przyśrodkowy, boczny oraz pośredni. Natomiast dwustawowo będzie tutaj nam pracował mięsień prosty uda, który oprócz tego, że jest prostownikiem stawu kolanowego, to jeszcze jest oczywiście zginaczem stawu biodrowego. I teraz w każdej jednostce mięśniowo-powięziowej Będziemy odnajdować punkt właśnie w powięzi, w którym będą się zbiegać wektory wszystkich napięć właśnie tych jednostek, tych mięśni jedno- i dwustawowych. I te wektory będą działać w jednym konkretnie określonym kierunku powiązanym z konkretną płaszczyzną ruchu. I takie miejsce będziemy nazywać centrum koordynacji. Najczęściej to centrum koordynacji znajduje się w okolicy albo brzuśca mięśnia, albo na mniej więcej przebiegu brzuśca w ścięgno. I tutaj widzimy na również USG, jest to obszar, w którym fizjologicznie jest zwiększona ilość kwasu hialuronowego. Ponieważ kwas hialuronowy jest substancją nieściśliwą, więc on ma jakby wpływ na pojawienie się pewnego rodzaju zgęstnienia i usztywnienia tego miejsca. Dzięki temu właśnie te wektory są w stanie się tam zbiegać. To jest tak, jakbyśmy sobie na obrusie, który leży na stole, zawinęli na środku, powiedzmy, kawałeczek tego obrusu i wtedy za którąkolwiek część tego obrusu nie pociągniemy, to dokładnie w tym gęstszym, usztywnionym miejscu te wektory się będą zbiegać. I dzięki temu prawidłowy wektor kierunkowy może być wyprowadzony do przyległego stawu, czyli tutaj mówimy o stawie kolanowym. I teraz bardzo charakterystyczna organizacja systemu powięziowego, czyli przede wszystkim warstwowość tego systemu oraz obecność przegród międzymięśniowych, tak kieruje, że tak powiem, napięciem tych poszczególnych jednostek motorycznych, że właśnie te trakcje i te napięcia wywołane w trakcie skurczu są w stanie się tutaj zbiegać właśnie w tym punkcie CC. I teraz w tym momencie, kiedy mięśnie się napinają, te jednostki motoryczne, to napięcie jest transmitowane od śródmięsnej przez omięsną do namięsnej i w trakcie tego napinania stymulowane są przede wszystkim wrzeciona nerwowo-mięśniowe zatopione właśnie w okolicy powięzi omięsnej i śródmięsnej, ale również będą stymulowane receptory ścięgniste Golgiego. I one będą odbierać długość tego mięśnia i będą stymulować informację aferentną idącą do góry do rdzenia. I teraz w każdej jednostce mięśniowo-powięziowej będziemy wyróżniać również centrum percepcji, czyli będzie to miejsce, w którym będzie odczuwany ruch zachodzący w stawie. I znowu dla naszego tutaj obszaru kolana będziemy mieć to miejsce zlokalizowane właśnie okołostawowo. Jest ono wypadkową jednokierunkowej trakcji na torebkę, na ścięgna i na więzadła. Czyli jeśli w tym naszym punkcie CC Będą zbiegać się prawidłowo te wektory napięć z tych poszczególnych jednostek motorycznych, czyli jeśli to CC będzie działać prawidłowo, czyli konsystencja systemu powięziowego będzie miękka, będzie elastyczna, będzie taka jak należy, to w tym momencie receptory, które się będą tutaj znajdować w bardzo dużej ilości, będą odbierać prawidłowy kierunek i będą przekazywać do góry, do centralnego układu nerwowego informacje o tym, że ruch został wykonany prawidłowo. I te receptory będą tutaj miały bardzo, bardzo ważne znaczenie właśnie dla prawidłowej propriocepcji, z tego względu, że właśnie w systemie powięziowym występuje ogromna ilość tych receptorów. Okołostawowo mamy receptory Ruffiniego, receptory Paciniego oraz wielką ilość wolnych zakończeń nerwowych, które są otoczone najczęściej właśnie jakąś taką niewielką torebką powięziową i teraz one będą odbierać każde nawet niewielkie napięcie, pociąganie z tego systemu i oczywiście będą wysyłać informacje. Jeśli taki receptor będzie pociągany w złym kierunku, bo właśnie ten wektor wypadkowy się zmieni, to w tym momencie ten receptor nie przekaże informacji o prawidłowym kierunku ruchu, tylko o zmienionym kierunku ruchu, co nasz organizm zacznie traktować jako coś nie do końca prawidłowego. I przez to właśnie, kiedy ta stymulacja będzie nieprawidłowa, przede wszystkim wolne zakończenia nerwowe, których jest, jak tutaj Państwo widzicie, najwięcej, one zaczynają działać jako nocyceptory, dając informację bólową właśnie w tym stawie. Natomiast w samej powięzi mięśniowej mamy wrzeciona nerwowo-mięśniowe, które, tak jak już powiedziałem, są związane przede wszystkim z odczuwaniem i odbieraniem długości mięśnia i w budowaniu tak zwanego napięcia bazowego. I teraz jak to się dzieje, że pojawiają się te objawy bólowe? Jeśli z jakiejś przyczyny, powiedzmy, że jest to przeciążenie czy uraz, dochodzi do zmiany konsystencji tego systemu. Coś się zaczyna dziać, że ślizg pomiędzy poszczególnymi warstwami powięzi zachodzi nieprawidłowo, dochodzi wtedy do sklejenia właśnie tych warstw, dochodzi do zaburzenia takiego liniowego rozkładu sił w obrębie tej powięzi i mechanoreceptory zlokalizowane właśnie okołostawowo będą wysyłać informacje do rdzenia kręgowego o nieprawidłowym ruchu. I teraz jakby objaw będzie się pojawiał w stawie. Dla przykładu będzie to na przykład przyparcie rzepki albo ból ścięgna mięśnia prostego uda. Natomiast przyczyna tego bólu jest wyżej, jest w całym systemie powięzi i w mięśniach, które są otoczone tą powięzią, bo tam nieprawidłowo ten system zaczyna działać. Czyli pacjent zgłasza się z objawem bólu rzepki, natomiast my będziemy myśleć o przyczynie tego bólu zupełnie gdzie indziej niż ten ból jest odczuwany. I naszym zadaniem będzie przywrócenie prawidłowej konsystencji tego miejsca, czyli tego punktu CC, w którym te wektory się zbiegają i dzięki temu odbudowanie prawidłowego ślizgu. Wiemy, że nie wszystkie włókna mięśniowe się przyczepiają do kości. Średnio 30% tych włókien mięśniowych właśnie przyczepia się do powięzi w postaci takich szerokich rozcięgien. I tu jest bardzo ważne stwierdzenie profesora Hewinga, światowego autorytetu w dziedzinie badań nad systemem powięziowym. I on tutaj mówi, że bez zrozumienia transmisji sił mięśniowo-powięziowych nigdy nie będzie możliwe całkowite zrozumienie pracy mięśni. I tutaj widzicie Państwo bardzo wyraźnie, w jaki sposób mięśnie przyczepiają się do powięzi. Tak? To jest właśnie 30% mniej więcej. Dzięki temu to napięcie jest w stanie się przenosić na sąsiednie segmenty, zwłaszcza przy udziale tych mięśni dwustawowych. Dla przykładu mięsień pośladkowy wielki jest mięśniem, w którym aż 85% włókien przyczepia się do powięzi szerokiej uda. 85%. Czyli widzimy, w jaki sposób on będzie brał udział w napinaniu i stabilizowaniu całego napięcia w udzie i dzięki czemu będzie zapewniał prawidłową stabilizację, przede wszystkim boczną, tego stawu kolanowego. I w naszym ciele wiele mięśni ma takie właśnie rozcięgna mięśniowo-powięziowe. Tutaj widzimy chyba najbardziej takie słynne, czyli Lacertus fibrosus w mięśniu bicepsie, ale mamy również na przykład w mięśniu smukłym, ale tak jak mówię, w całym ciele te połączenia występują i anatomicznie istnieje ciągłość mięśniowo-powięziowa całego ciała. I mamy tutaj również dzięki tej ciągłości łańcuchy, w których te napięcia będą się przemieszczać. I te łańcuchy mięśniowo-powięziowe, czy też my je nazywamy sekwencjami, będą zgodne z poszczególnymi kierunkami ruchu, jakie są w stawie wykonywane, czyli zgięcie, wyprost, odwiedzenie, przywiedzenie, czy rotacja wewnętrzna i zewnętrzna. I możemy sobie wyobrazić, że napięcia z okolicy na przykład szyi, głowy czy klatki piersiowej są w stanie nieprawidłowo stymulować poprzez właśnie cały ten łańcuch bardzo odległe obszary i wywoływać na przykład ból stawu kolanowego. Mamy wiele dostępnych artykułów na temat właśnie tej metody skuteczności, także zachęcam również do zapoznania się z nimi, ale nie tylko manipulacja powięzi mówi o pracy z dala od problemu bólowego, tak? Między innymi w metodzie Jean-Pierre'a Barrala mamy wiele technik również opartych o pracę na systemie powięziowym, czyli uwalnianie nerwów czy uwalnianie naczyń zaopatrujących dany obszar, Również mamy tutaj techniki związane z uwalnianiem przegród międzymięśniowych czy całych pasm powięziowych, czy w terapii punktów spustowych również będziemy skupiać się na leczeniu objawu, jakby, znaczy przyczyny daleko od objawu. I teraz jeszcze krótki, dosłownie dwuminutowy filmik. Wiem, że jestem ostatni chyba, także pozwólcie Państwo.
Ale nie ma problemu, ma pan czas.
Okej, dziękuję. Krótki, dwuminutowy filmik terapii pacjenta właśnie z bólem przedniego przedziału stawu kolanowego, rozpoznanie chondromalacja rzepki. To jest oczywiście jakby skrót tego całego działania. Bardzo proszę o włączenie. W metodzie mamy bardzo szczegółową weryfikację ruchową. Bierzemy przede wszystkim pod uwagę stare problemy pacjenta, które w życiu pacjenta się pojawiły. On miał duże problemy z odcinkiem szyjnym, z zatokami od najmłodszych lat, również wieloletnie bóle kręgosłupa, natomiast ból kolana był stosunkowo niedawny, bo miał jedynie jakieś dolegliwości od 2 lat, natomiast wieloletnie od dzieciństwa problemy z szyją, z zatokami i właśnie z kręgosłupem lędźwiowym. Mamy test kontrolny, bardzo osłabiony czworogłowy, od razu duży ból w trakcie testu. Jeszcze raz go powtórzyłem, praktycznie zero siły. I taki test funkcjonalny, wypad do przodu, widać również niestabilność i pacjent zgłasza ból. I w drugim kolanie również bardzo wyraźna niestabilność przy wypadzie. To drugiego bolało, tylko że mniej. Głównym problemem było prawe. I w weryfikacji palpacyjnej bierzemy pod uwagę wszystkie stare problemy i obszary, które właśnie w historii pacjenta się pojawiły, czyli weryfikacja palpacyjna tych punktów CC na głowie, na plecach była zrobiona i oczywiście w okolicy kolana, czyli tego tam, gdzie jest problem. I terapia polega na manualnym przywróceniu ślizgu w okolicy konkretnego punktu i od razu sprawdzamy, czy nam to wpłynęło na nasze kolano. I teraz już widać, że od razu jest większa siła po uwolnieniu punktu związanego z zatokami. Drugi punkt związany z zatokami na głowie i zobaczcie Państwo, duża poprawa siły. Widzimy, jak system powięziowy przywraca propriocepcję w momencie, kiedy napięcie w odległych obszarach zaczyna prawidłowo pracować. I tutaj mamy jeszcze dwa punkty związane z bólami pleców i również z biodrem, które zostały opracowane i jeszcze tutaj raz dla porównania, żeby było wyraźnie to widoczne. Czyli zobaczcie, ból temu pacjentowi bardzo, bardzo się poprawił. Praktycznie zniknął. To jest końcowy. Zobaczcie, nie jestem w stanie go pokonać. Ok? A nie dotknąłem mu w ogóle kolana. Kolano go bolało jako efekt zaburzenia dysbalansu w całym ciele. I okazało się, że głównym źródłem dostępu do jego problemu była głowa. I chciałbym, że tak powiem, wrzucić kamyczek do ogródka w tym momencie, żeby nie do końca skupiać się i dzielić włos na czworo, czy tam jest jakieś więzadełko bardziej czy mniej napięte, czy ścięgno jest mniej czy bardziej zapalone, bo często problemy są zupełnie gdzie indziej niż się spodziewamy. Także dziękuję bardzo za uwagę.